Weź się zmienisz.
Idę rampę.
Mogę rampę? Mogę rampę? A, dobra.
A, dobra, to możesz iść rampę.
Ja B S gram A.
A gdzie gra? Co wolna?
Ja górę idę.
Góra chyba wtedy.
Chyba A.
Dzieci krzyczą hura a a a a.
A mogę iść outside? Czy ktoś idzie outside?
Trela chyba grał.
Eee, mogę Antuś wieczorem zagrać z wami.
Dobra, to idę górę.
To, to jak chcesz, to idź, ja zagram kotwicę.
A w ilu Antek gracie
O,
Chcesz iść rampę.
wieczorem?
dobra.
Wieczorem przed mym dom. A w co grają?
Bo pewnie ja bym był Trela, Stompin, więc jakbyś był ty i Jezus, to idealnie, to piątkę by było. A, całe G pięć.
Cisza góra.
Rampa.
Do rampy, ja.
Rampa, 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 rampa. Przepuszczam ich.
O, patrzę pod heaven tylko.
Jadę dół.
Pod heaven jadą sobie chyba się.
Pod heaven?
Nie wiem.
Tam pod heaven dużo. Dużo pod heaven.
Nie ma rampy. Ej, wjeżdżam heaven.
A mam górę. Pod heaven dwóch.
Czterech. O, ja zaraz staję z niego.
Taki debil.
Kurwica.
Chłop kurwa wyjechał z drzwi w ogóle.
Czy... Mm, Went jeden.
To mecz pięć na pięć?
O mnie. Went, went, went.
Ta, dokładnie Antek, wyjeb Irka i wyjeb Cieciornego. G pięć już nie istnieje od dawien dawna. Oni już tylko z wami grają dla zasięgów, bo ty, Jezus, masz zasięgi i oni chcą z wami dla zasięgów grać.
Kurwa, czemu taki nick mi dał?
Masz
Masz kunia na końcu.
Miałem, jak miałem Angelka C S, kurwa.
u mnie jakiś owujekun. Owujekun.
Jaki mam kod twór twórcy w Fortnite? DZINOLD. DZINOLD, tylko bez polskich znaków. Weź powiedz twoim bossom, że rucham ich na boso.
Wieczorem przed mym domem. A to jest jakiś team, kurwa? Śmieci z golfa?
Antyrasz, antyrasz gra.
No.
Antyrasz, ja pierd...
Jeden.
Rampa, rampa. O.
Idę sobie.
Jest. Nie dostał Digala.
Co za frajer jebany.
Nie podyglu.
Ale super set.
Nice try.
Ale ja i tak was nie kumam. Mamy pięć na dwa. Chuj dajecie okazję gościom w ogóle, żeby was piknąć, zamiast siedzieć na piździe i nie ginąć.
A jak się robi złotą wyrywkę opium? Siema, mamon to gej.
Każdy zawsze musi być wychylony jak szmat.
Cześć Wojtek.
Czekam.
Wyszedł, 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 wyszedł.
Flashuję. Flashuję. Do prawej.
Obity jeden.
Jazda.
Nie żyję. Biało mam. Cofam, cofam.
Jeszcze jeden, ja uciekam sobie.
Jeszcze jeden jest.
Jeden rampa i drugi na dole jest.
Rampa cały czas.
Wychylam rampę.
No trzyma rotację z Venta raczej.
Chyba drzwi otworzył.
Rampa jest.
Leży.
Nice.
Rampa leży.
Nie, leży z tego.
Chyba drzwi otworzył na dole.
Leży z y, radia.
Ja wchodzę w...
Czyli ten ostatni na dole, tak?
No tak.
Ej, e, na dole jest rampa. Idzie do od prawej.
Ale mi jebał.
Ja zostaję heaven, może iść na dół. Mało czasu. Dół, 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 dół.
Tak.
Nice. Cześć, Budziczek.
Mówiłem, że drzwi otwiera na dole.
A, no.
B S M, za B S M, wysadzam. Ninja jest, palę ninja, chyba stoi się.
Może być went?
O, leży.
Kurwa.
E, akwarium, akwarium chyba jest.
Smoke, będzie plantował w smoku. W smoku może plantować.
Akwarium.
Bomba długie.
Jest długie, długie, długie ostatni.
Długie. Nice. Ale tu kąt jest chujowy z tej prawej strony na pikowanie za W P to obetek po długie jak...
Każdy...
Mogę A W P zagrać na rampie, czy nie?
I float uspa? Yy, zero zero sześć to nie jest dobry float ogólnie.
No.
A graj, kur...
Dankę.
zero zero sześć.
Grają z tymi człowieku na zawieszkami jebanymi.
Ale on ma i tak y, tylko ten, on ma chyba...
Wczoraj myślałem, że mi chłop przeszedł, bo mi zawieszka
Ale on nie jest
<laughs> Jak to śmiesznie
przyleciała.
podrapany.
widać.
Idę do rampy, może raczmy.
Może być, bo outside cisza na razie.
Albo explode góry, uwaga. Za chwilę jakiś.
Rampa na razie cisza.
Uważaj, trzeba, Borek.
I ci krzyczą hura, a, a.
Kurwi explodem jakimś fiutem.
Albo walk, kurwa, outside chyba.
Nie, nie, nie. No chyba, że do przebo, ale to tak to nie widzę.
Rzucają górę chyba.
Palę drzwi. Palę wyjście drzwi.
Ale rampa.
Wyjechali mi, ja się odwróciłem od flesza.
Wyjechali.
Trzeba cztery, pięciu, pięciu wy...
Jeszcze bije po body, kurwa, jak lecz
Wysadzam psa.
Idę
zamiast kurwa po głowach.
Chcesz flesza, Daniel? Z góry? A nie, to nie Daniel.
Myślałem, że mnie ten, ten flash by mnie chyba w ogóle nie złapał tak naprawdę.
Ej, ja mogę... Tego daj, no. I namierz sobie na literkę u góry. Czekaj, ja dam pierwszego.
Gdzie tu masz literkę? Tam?
Na lampę, na lampę, na lampę, tą drugą.
Tam u góry. Dawaj, na lampę, dawaj.
Poszedł.
Dawaj.
Bum.
Drzwi, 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 drzwi.
W smoku dziwka siedzi. Kurwa, smoka zadali spod jaja.
Ale gówno.
Nic nie zrobimy raczej.
Drzwi, drzwi, side już.
Czy my mamy ogrzewanie? Hali mamy
Chodź to chodź.
Chyba że late retake ja spróbuję może tak.
ogrzewanie, no.
Chowajcie dwie.
Dawid.
Może ninja jebie.
To.
Bo na mucie chyba siedzisz jak coś.
No wiem.
Trzeba.
Ale dałem info.
Hej, dojeżdża przebo.
Co?
Nice.
Widziałeś to? Widział to ktoś? Jak późno chłop zginął? Ja chuj chodzi z tą grą.
Ej, ja, ja tu zginę, kurwa, czy nie?
No, nice try.
Seba, proszę.
Dobrze.
Schneider wie.
Bo Bandura wszystko kradnie, widzowie. Bandura wszystko kradnie. Nie pozwolił nam się odpalić. Chcieliśmy się odpalić z Marianem, ale powiedzieli, że powiedział, że mamy zakaz.
I rozjebali.
Dwie rozjebali te.
Jeżeli rampa.
Nie widzę na razie.
Zacznij.
Jeszcze jeden rampa, jeszcze jeden rampa.
Kwadrat. Kwadrat dwóch.
Leży auce.
Smokuję to.
Odpuszczamy chyba, co?
Ta, ta. Czekaj, idę drzwi zobacz.
Drzwi jest smok, drzwi smok, drzwi smok.
Obce drzwi. Okej, okej, okej.
Drabina.
Ja się wceluję zaraz drzwi.
Zeskoczył silos.
Drabina i kwadrat.
Bliżej Kalesona.
Patrzę.
Po, po chodzie. To on kurwa nieśmiertelny.
Idę pod radio.
Nie, nie powinni raczej secretem na dół.
Eee, to radio A W P było ostatnio. Podniósł chyba ziomek.
Jest.
No, ale się wystraszyłem go. Cześć Fatan telewizyjny, witam serdecznie.
Wszystko, czego dziś chcę.
Właśnie boję się, kurczę, Adamcy trochę, bo nie grałem te dwa dni.
Cześć, Hermes jest.
Quadrat.
O kurwa.
Cześć Symbandury i Dzinolda.
Nie zabiłem.
Dwóch pod heavenem. I trzech na...
Aj, kurwa. Rampa wyjechali mi.
A.
Leży, rampa jeszcze.
Oni mogą być obici wszyscy ogólnie.
O.
Spróbujmy, Dawid.
Rampa jeszcze. Wysadzam lewo.
Daj prawo na jeden. Możesz podejść, dam flesza, Dawid.
Jeden V P jest.
Daję flesza prawo.
Nie widzę ich. Jest, na, na, na V P i nie wiem, czy nie ninja. Nice.
Ciemnie.
O, ninja.
Ninja, ninja. Znaczy ciemnie.
Kurwa, nie zdążę nic zrobić.
Ja chyba odpalę widzowie jutro streama z telefonu po prostu. Cześć gumidło. Ile elo? dwieście pięćdziesiąt mam.
Co kurwa, to wyjebie?
Kwadrat.
Przebo, blisko przebo.
Jedno.
Kwadrat czysto.
Kurnik?
Strzel coś za W P.
Za czerwoną dostał za W P chyba. Przez ścianę.
Pakę mam.
Ej, paka macie.
Leży.
Ej,
Jeden zaskoczył mi.
A przebo widzi.
ja idę do ciebie.
Możesz go puścić do przebo.
Jeszcze outside.
Gdzie jest ta
Gdzie był?
Patrzę do przebo.
paka? Kwadrat czy gdzie to było?
Paka, pak... O
Przebo, przebo był.
Przebo wszedł.
kurwa, przybo gościu wszedł. Paka przed tym.
Ale może iść pod heaven na Mika.
Leży.
Nice.
A W P z dworu weźcie jeszcze i weźcie rad. Kur... Nie smokuj ani nic, ustaw się po prostu. Ja, ja się ustawię tak do... od razu agresywnie i jak coś będą wchodzić, to do lewej.
Coś rzucają.
Linia dwór, ja to rozbijam.
Dwór smoke.
Chujowa linia, ja mam całą wizję, całą wizję mam wszystko.
Kwadrat.
Smakować ci to?
Nie, nie, nie.
Kwadrat był.
Dwór nic, to jest ta fejka. Góra, sto procent, albo rampa.
Graj rampę, graj rampę.
Idę za B S jako drugi.
Daję ci smoka.
Tak, dwór nic nie przechodzi totalnie. Ja stoję z palakiem i będę wam palił kurnik zaraz.
Grajcie za B S może na tym, na tym, albo ja wejdę na heaven jak coś.
Rzucają coś.
Kurwa. Rozbili drzwi.
Drzwi rozbili.
Paliłem kurnik. Tak, granatę góry. Paliłem kurnik. Przez palaka muszę lecieć.
Pakę mamy. Pakę mamy.
A idę od rampy.
Znajduję tam.
Drzwi może być, uwaga. Pod heaven, żeby na mnie zaszedł jakiś lurker, no.
Outside.
Nie, went, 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 went i kurnik, went i kurnik.
Kurnik. Kurnik.
Kurnik, kurnik.
Ej, zachodzę.
Kurwa, na wencie stał.
Wysadzam kurnik.
Uciekł z kurnika.
Jebaniec.
Dostał najda.
Swenta leży.
Lewo kurnik.
Pakę macie na sajcie.
Leży.
Nice.
Jest drzwi.
Drzwi.
Jumbo.
Jestem, ja mam jego plecy.
Cofnął.
Oj, Fall Guysy, kurwa, Fall Guysy za czasów kurwa, koronawirusa to były piękne czasy. Dajcie drop. Grubą najlepiej.
Wszystko czego
Poranna świetlica to były kurwa rzeczy, nie?
Pamiętaj o tym.
To były piękne, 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 piękne
Ale to ty śpiewasz sobie, kurwa.
Ja wiem, wiem.
wspomnienia, naprawdę.
Tam.
Outside jakieś. Na, kurwa, na przebo już.
Z- Czyli przybo.
Za, pod, pod,
Do, pod niebieską.
Mogę dać flash nad hangar.
przebo, przebo bieg, przebo.
Leży.
Flashuję nad hangar, trzeba.
Sam był.
Poszło.
Sam był.
Idę do rampy.
Kwadrat czysto. Kwadrat czysto.
To jak, kurwa?
Jak, cały? Może za smokiem na rampie stałem.
Może ja znajduję to.
Coś.
Jest flash rampa, tak.
Ej,
Wyszli.
Silo minus, silo minus.
rampa, rampa, rampa.
Jeszcze, jeszcze rampa.
Ja mam.
Ra, dwóch jest.
Jeszcze jeden dostał double hita za W P. Jeden H P ma.
Do lewej jest.
Nice.
Nice.
Już przyszedłeś, Seba, do pomocy.
Ta, fajnego heada dostałem.
A, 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 a.
Kurwa, ale rzeczywiście tego flasha się...
Ta, będzie, będzie samczyk, samczyk będzie.
Ja tu zablokowałeś połowę obrażeń, tak to ja bym zginął.
Czyli Fritz. Samczyk będzie. A potem wjeżdżamy na, polic na policjanta i komiec dzisiaj Davida Butchera.
To co, outside na wall. I niech szponcicie idzie na kwadrat.
A kupi ktoś smoka i flesza?
No kupię, kupię.
A to weź...
Poczekaj.
Cofam na pełno.
Jest przebo.
Chyba.
Do dołu, do dołu, gdzie wy idziecie?
Heaven.
Leży.
Heaven.
Chodźcie dół, chodźcie dół. Idź już, to jest na dole.
Ej, du, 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 Feniks, Feniks, Feniks!
Leży.
Leży. Wali do mnie spod Heavena gdzieś.
Kurwa.
Heaven albo he...
Czekaj, w dupie była.
Heaven.
Gdzie ten us?
Ta, jest.
Walę go pizdę, jest szyby, leży.
Leży.
Ja górę chyba wyjeżdżam.
Pójdę, zamkniemy górę, zamkniemy górę, no.
Ta góra jest, chodźcie. Węd C T, po głowie leży.
P C T leży.
I kwadrat?
Idę drzwi
Pat,
Nie, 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 nie.
zamknąć.
patrzę, patrzę ten, patrzę kurnik.
Kwadrat nie. Nie ma, nie ma,
Do Venta mogę zajść
Ej, drzwi
nie ma, nie ma, nie ma, nie.
w sumie.
gdzieś otworzył. Na dole chyba drzwi otworzył.
A ja to, ja to, ja to, ja to, ja to, ja to, ja.
A.
Pakę masz na Heaven.
Mu chciałem kocę bać pod tym heavenem.
Zobaczcie.
Ja dół. Palę wenta.
Rampa smoke. Ja. Dojechał, dojechał.
Wyjechał, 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 wyjechał.
Ja to jest ci.
Kładę wam na, do, na rondo.
Na dół już biegną.
Lewo masz. W sekrecie chyba, lepszy masz.
Leży dół.
Jeden od rampy musi być gdzieś.
Broi.
Rampa, rampa, rampa.
Bro, broj jeden.
Leży.
Biegnę.
I went. Jeszcze went?
I Dosia, Dosia.
A nie.
Dosia.
Dobra. Myślałem, że wenty, nice.
Nice, super.
Spalili.
Zjechałem. Palę went.
Przenik jeden.
Nade jakiś na rampę i smoke.
Kła...
Przebiłem to.
Ja też.
Rampa. Kładę, kładę bezpiecznie.
Ale pod
Jest na środku, brama.
O. No i mi najebał jeszcze.
Kurwa. Kurwa!
Miałeś...
Paka na krótkie. Jak Trela zjedzie, będzie miał.
Wybieg.
Oj, chyba złapał.
Ej, kurwa.
On defuje.
No.
Masz nejda!
Kurwa, plecy słyszałem, wiesz.
No i na ciebie paka. Aj. Mi się jebały przyciski człowieków, biegam do wenta, kurwa, nie do wenta, tylko do krótkich, kurwa, zamiast y, maka wyciągam kosę. Chce ktoś A W P?
Ta, ja rzucę dla Borka. Rzuć.
Jaka łacha, tylko żebym zgarnął.
Eee, ja też mam na A W P, jak ktoś chce w sumie.
Ech.
Nie, ja to miałem jedno wtedy.
Nie, starczy, starczy.
O, teraz, kurwa, długie. No kurwa mać, no teraz mi długie, kurwa, piknął.
Akwarium spierdolił.
Niego chodźcie, nie do tego łysego cywy.
Szedł mi przez smoka chyba. Nie wiem.
Nie, prawo nie było smoku.
Wybieg. No i dobra, trzeba się skupić.
A już.
Mnie zabił przy smokach, skurwysyn z rampy chyba.
No kurwa, trzy rundy, panowie. Żebyśmy kurwa, z tego nie wykręcili losa albo dogrywki. Czy brakowało C S a człowieku? No nie pytaj, tak jakbyś ja bym ci...
Palma się zajebał.
To tak jak ja bym cię, stary, podduszał i się pytał, czy ci brakuje tlenu.
Nie chcemy pójść dworem i rzucić z łapy nawet smoków, zejść dół od razu? Jest trzeba.
Przebo był.
Hangar chyba.
Dobra, jedźmy, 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 jedźmy.
Zero ma, jeden H P, kurwa.
Jedźmy, kurczę, jedźmy, jedźmy.
Ja.
Mała rampa, mała rampa widziałem.
Kurwa, ciężko będzie.
Węce zszedł.
Pęd.
On nie zostaje.
A, ninja.
Nikt nie... Nie jesteś w stanie górę wyjść. Czekaj, A W P ciebie.
Ciężko. Próbuj coś robić na razie sobie.
Na krótkich. A, kurwa! Wybiegłem mu pod celownik.
No spoko, spoko.
Ja mam tylko flash.
Weź kup jakoś.
Masz.
Ktoś. O. Ja próbuję skórnika zabić z góry.
Byłem w Żabce ostatniej, spotkałem Jezusa. Chciałem zdjęcia, on do mnie, że on zna bandurę i nie będzie robił zdjęcia z byle kim.
Jeden outside i jesteś pewniejszy go.
No tak, no i grubemu odbało trochę.
Ty pizda od Eterna.
Ale to nic, wiesz.
Ci w gazie.
Racja mocno, tak.
Właśnie to weryfikuje, nie?
Jumpery z Marlboro pali nogi na krzyż.
Jak ktoś ma za szybki wzrost popularności, potem tak ma.
Ten Wikadia da mocny jest u nich. To Eternal on jest, nie?
Da.
Bo to ja schodzę do kraty.
Chcemy zrobić zaraz ekspos drzwi? A dobra, nie ma.
Ej, ja dam...
Jest Ventero, Ventero, jest Ventero! Ja wszedłem do kraty. Ej, jestem w kracie za chłopem, czekajcie. Leżę, leżę z dołu chłop. Ale timing, kurwa.
Chodź do... A, jest na, na tazie, na tazie.
Stoi na tym, na tazie.
Ej, wejdziemy górę?
No góra na tazie siedzi.
Ja mogę zafejkować dół, otworzyć drzwi, dam flesza i wtedy wyjdziesz na górę.
To otwórz, otwórz, a wy ustawcie się pod drzwi.
Ja idę od kurnika.
Ja dam smoka za przebo i wejdę z przebo.
Ja jestem drzwi. Jest trzeba A W P, leży. Nie widzę go na tazie.
Przebijam tego smoka.
A do lewej był.
Za besem, za besem, za besem.
Bez.
Palę prawo.
Macie palaka.
Prawo, lewej macie.
Smokuję go.
Jest lewo drzwi, lewo.
Jest lewo.
Nie żyje.
Nie wiem, czy pleców nie słyszałem od przebo.
trzy na jeden.
Ja mam zero, ja mam zero.
Ja siedzę w kracie, też mam zero.
Kurwa, plantuję na przebo.
Góra!
Góra.
Góra, góra, góra.
Z góry.
Masz smoka.
Jedzie za czerwoną.
Czekaj, koniu, poczekaj, koniu.
Podjechał za czerwoną.
Okej.
Ej, przebo jest skanowy chyba.
Nie, czemu to cały? Na kurniku chłop nie gra w ogóle, kurwa, to trzeba dziurę zraszować.
Ja bym rampę wszedł w ogóle po tym. Po, po smoku.
Smoka do drzwi dojowego.
Cię rampę teraz. Dam fleszę i wyjedźmy. Daję fleszę i jedźmy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Rampę?
Da. Nice.
Nice.
Jazda, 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 jazda. Jedźcie dół, zajmijcie i leży.
Plecy, uwaga, szybkie.
Pikujemy! Kurwa, dziadu jebany!
Mówię.
Ja bym na dachu ci chodzi, kurwa.
No to byłeś u góry,
Cicho.
Patrzę.
zaskoczyłem.
Długie.
Przebo, przebo, przebo.
Leży.
Tak.
Nice. Ej, jeszcze jeden chyba jest.
Patrzę heaven. Patrzę heaven.
I zagrajmy razem teraz, kurwa. Możecie wrócić nawet na i dać na...
No, cofnijmy z tego, tego dwa.
To na cicho, na łoku.
Tylko na łoku, na łoku.
Do prawej jest drzwi? Czy mi się tego wydaje?
Nie wiem, ja do lewej słyszałem jak z rampy, do rampy spierdalał.
Patrzcie mi rampę. Sprawdzę te drzwi.
Nie ma. A, no nie ma, nie ma drzwi, zamknięte.
Miałem przed chyba pod tą
Chodźmy tą
Gdzie idziemy?
rampę.
rampę, chodźmy tą rampę.
Dziwka.
O, wiecie, że to będzie dogrywka? Leży, szyba.
Leży przybo.
Dochodzę kurnik zaraz. Jest na kurniku góry.
Ja, ja, ja jestem
Nie widzę nic hangar.
Góra, Daniel!
przybudówka już.
Heaven
Nie widzę nic
Leży.
leży.
hangar.
Leży, ja leży, a leży.
Jest za tobą.
Na kurniku jeszcze powinien być chyba, czy nie?
Nie, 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 nie.
Nie ma.
Chodź pod bombą.
Wchodzę z tobą.
Kładę. Na rogu.
O, czysto teoretycznie.
Oni sejwują jak chuj.
Do C T i zobacz.
Uwaga, żeby ninja z fiuta nie były.
No po co mnie, Borek?
Kurwa, ja byłem na silo i nie widziałem.
Dam ci flasza zaraz, ci jeszcze tam do lewej.
Hangar po prawej.
Leży, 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 leży.
Do prawej hangar.
Hangar po prawej. Daję flesza z dwójki.
Dobrze, bo nic nie przysejwili.
Gdzie jest? Rozstawcie się dobrze.
Na drugiej to rampa player.
Rampa był, to może być heaven.
Polu, może wpadniesz powyjaśniać dzieciaku?
Ja mam kwadrat jak coś.
Na bok pokazałeś klasę.
Ale jeszcze. Ja jestem na site.
Pozdro.
Nie, dziękuję.
Rampa jest jeden.
Rampa topnął.
We, przybudówka.
Rampa leży i ten był outside za W.
Przybudówka, przybudówka.
Nice. A W P treli.
Się kurwa pali.
Wziąłem ci. Bardzo.
Do wenta chyba zeskoczył, tak mi się wydaje.
Jest, outside leży. Snajper. Czuję dalej.
Dziękuję bardzo.
Przebo, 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 rozpierdol go, nice.
Leży, leży.
Weźmy górę, weźmy górę, weźmy górę razem. Kuń, kuń, kuń!
Leży z góry.
Może być
I mam w kracie.
Biorę pakę, idę od kurnika.
kurnik jeszcze.
Wydaje mi się, że mam w kracie chłopa.
Leży spod heaven, spod heaven leży.
Mogę wyjść kurnik? O, dobra.
No i nie wiem, czy do kraty nie szedł.
Ej.
Jest drzwi.
Plan.
Nice.
Czarodziej, kurwa.
A.
A w smoka w drzwi wszedł w takim razie.
Szansy nie dali, nie, nie. Teraz robię pęgę. Proszą mnie o zdjęcie.
Sara się zleje w galoty.
Q N to się czyta kuń, no. Bo się kunia boję.
No jest.
No, mamy rampę.
Paczek wpłacił
Patrzę heaven.
Oni pchają rampę, ja idę do nich.
pięć złotych. Siema Gini, w jakie krypto
Patrz ten.
Gdzieś, no.
teraz zainwestować?
Palę heaven.
Pozdro pięć.
Z wenta do góry wyszedł, z wenta do góry wyszedł, albo szedł na dół.
Nie wiem, ja nie bawię się w krypto.
Jest długie.
Czerwona, cio?
Leży długie.
No jest.
Węcie ma w zero. Węcie ma w zero.
Możecie górę cofnąć chyba, bo nie wiem, czy tu nie tego. Ja sprawdzam górę.
O, my jesteśmy we dwójkę.
No ja mam górę całą, bo oni do wenta coś raczej.
No.
Wyszedł drzwi.
Z wenta leży jeden.
Długie drzwi, długie drzwi.
Nie żyje drzwi.
Krótkie może być?
Widzę.
Rozbijam krótkie.
Patrzę akwarium.
Nie ma krótkich, krótkich nie ma.
Rampa.
To rampa.
Rampa, rampa, rampa.
Idzie, no.
Idzie. Do prawej.
Ja jestem frajerem i kurwą.
Dobrze zrobiłeś, bo mieliśmy kurwa
Tańcuja
Ja
tego refraga.
jesteś!
nie, ja nie, nie bawię się w ogóle w krypto.
Kurwa jebana, czy o, cicho ty, spierdalaj kurwa.
Antuś wpłacił pięć złotych, to też ode mnie było X te kryształy czy co to jest?
Nie, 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 to kryształy to są, chłopie, Chris to jest kurwa tutaj poznański, zarzucony na nohal.
Kuję drzwi.
Nie, nie, to z Twitcha jest takie jakby forma, forma donacji.
Jesteś... Mm-hmm.
Cześć chomiczek. Miałem robić, muszę, te, muszę wypłacić te rękawice.
One round.
Radio.
Smoka dali jakieś.
Rampę mogą mi wychodzić. Chyba wyszli.
Idę zerknąć, zobaczyć.
Albo nie.
Drzwi jeden.
Smoka na wyjście dali, smoka na wyjście dali jakiegoś.
Stój ze mną tak ten kurnik.
Rozbijam tamto. Nie było, dajcie słowa tam. Idę zobaczyć dwór, bo
Ja masz smoka za nas rzucić? Jest, uważaj.
Kwadrat. Kurnik leży i dwór był.
Leży.
A nie, rampa. I dwór drugi był.
Rampa.
Może być przybudówka. Może być przybudówka.
czerwoną snajper się kurwa zgubił.
Jadę mu na silo.
Cofa.
pięćdziesiąt sekund, kurwa, on biegnie tu.
Cofał gdzieś.
Pode mną gdzieś. Nie widzę go. A jest, już przy tym, w stronę kwadratu, pod screamem. Nice.
No i ładnie.
Nice!
Nie, że stoimy we dwóch i mi musi zjebać, a nie tobie.
No i super.
<laughs>
Niesamowite.
Nieważne, to to jedziesz tylko z kim i po co.
Wiesz, że jak Next graliśmy jeden, to jeden typek dostał bana?
Pardon! Dobra, wypłacam te rękawiczki niebieskie.